Jakubiak, Klub Poselski Kukiz'15.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Zmora, mówi pan. Ano zmora, właśnie zmora. Tylko czy tą zmorę należy leczyć poprzez przydzielanie stróża Izby Skarbowej do każdego podatnika? Proszę, no tak, jakby go nie zwać. Pewnie obowiązek będzie miał donoszenia na tego, kogo pilnuje. Nie jest problemem to w Polsce, czy mamy asystenta, czy nie, czy urząd będzie uśmiechnięty, czy będzie smutny. To w ogóle nie ma żadnego znaczenia dla przedsiębiorczości. Dla przedsiębiorczości znaczenie ma proste prawo podatkowe. Takie, którego nie trzeba będzie tłumaczyć i interpretować kilkaset tysięcy razy rocznie. Mówicie państwo, że powstanie baza internetowa, która ma podatnikowi dać możliwość sprawdzania różnych interpretacji w różnych stronach naszego pięknego kraju i stwierdzanie, która jest prawidłowa, która nie. No i drugi raz mówię, zmora, ma pan rację. Prawo, które trzeba interpretować, jest prawem złym i z tym prawem trzeba walczyć. Nie z urzędnikami, tylko z prawem. Prawo gospodarcze dzisiaj jest niezrozumiałe dla nikogo. Jest to powód, dla którego z Polski wycofują się po kolei przedsiębiorcy zachodni, nie rozumiejąc w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi. I powiadam, czym bardziej proste prawo gospodarcze, tym mniej kłopotów w płaceniu podatków, w tym mniej kłopotów z finansowaniem różnego rodzaju usług doradczych i tańsze prowadzenie działalności. To powinien być cel takich ustaw i takich poprawek. W Polsce mamy zarabiać, płacić podatki, a nie martwić się czy mieć zmory nocne. Bardzo mi się pańskie określenie spodobało. Dzisiaj usłyszałem właśnie jeden konkret, za co bardzo panu z PO dziękuję. To, co przez 8 lat wytworzyliście w postaci setek, nie wiem, kilogramów chyba ustaw, przypominam, ustawa o wolności gospodarczej już nie działa. Jaki problem znowu uchwalić coś, a potem przez lata wyciszać tą ustawę? Ustawy o wolności gospodarczej w Polsce nie ma. Każdy za pomocą rozporządzeń, każde ministerstwo wycofało własny udział z tejże wolności. I jak było, tak dalej będzie. Przedsiębiorca będzie wykorzystywany, wasz minister od urzędów skarbowych powiedział jasno swoim urzędnikom: jak nie będziecie mieli wyników kontroli, to jesteście tu zbędni. Takie jest dzisiaj nastawienie, bez względu na to, czy mamy dobrych urzędników. Ja już coraz więcej wierzę, bo patrzę im w oczy często i widzę wyraźnie, że te oczy już nie są takie jak 7 czy 10 lat temu. Te oczy urzędników dzisiaj prawie się wstydzą. Ale doprowadzanie do takich absurdów, kiedy to kontrola przychodzi do firmy i każe na etykiecie zmienić słowo, składniki na skład i grozi karą, to są absurdy dopiero, z którymi trzeba walczyć poprzez co? Tylko i wyłącznie uproszczenie prawa. Nic więcej tu nie pomoże. Dlatego też Kukiz'15 jest za tym, żeby zlikwidować w ogóle podatek CIT jako chory, jako to już jest ostatnie stadium, tego się nie da naprawić, to trzeba po prostu zlikwidować. W to miejsce wprowadzić przychodowy podatek równy, obligatoryjny dla wszystkich, a do Skarbu Państwa dzięki temu wpłynie przynajmniej 3 razy tyle pieniędzy. Myślę, że ten argument do państwa powinien dotrzeć. Dziękuję bardzo.